Dzień dobry.
Jo, dzień dobry.
Czy mamy przyjemność z panem konserwatorem powierzchni płaskich i maszyn grzewczych?
Tego, no, od kilku lat palaczem nałogowo jestem. Tak.
Jaki jest stan prac remontowych rozpoczętych w tej szkole?
Znaczy się, no, w łazience ostatnio dwie kafelki wymieniłem, pół spłuczki i 1/8 żarówki. Ja, tam pan co zobaczy, palarnia na popielato odmalowana na nowo. Ja mam taki nowy wynalazek, czego w tej szkole jeszcze nie było.
To może pan nam go zademonstruje?
Ja, to jest taki teleporter, co by do bramy szybciej było. Ja panu pokażę, chodźmy. Ale zamkniecie mi drzwi. Drzwi.
Ja.
Drzwi. Jest ta szafa.
A co ta szafa robi tak dokładnie?
Do bramy mnie przeniesie.
Już możemy?
No, zamykać.
No cicho.
Voila!
To to jest ten teleport!
No.